Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę starą grę z P R L-u. Jest to gra Fortuna pochodząca z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, no więc już u schyłku P R L-u. Znajduje się w takim kartonowym pudełku. Liczba graczy od dwóch do pięciu. Jest to towarzyska gra logiczna dla młodzieży i dorosłych, wyprodukowana przez spółdzielnię rzemieślniczą Żoliborz w Warszawie. Tu jest instrukcja i ogólnie gra to takie polskie Monopoly. Tu jest plansza, którą zaraz rozłożę, a tu mamy inne rzeczy potrzebne do gry. Po rozłożeniu plansza prezentuje się w ten sposób i gra ma zasady no niemal identyczne do popularnej gry Monopoly. W grze otrzymujemy cztery pionki oraz jedną najzwyklejszą kostkę do gry. Na planszy znajdziemy karty z napisem szansa i wyciąga się je, jeśli się ustanie na polu właśnie z napisem szansa. Po drugiej stronie są karty z napisem los i też y, korzysta się z nich ustając na okienku z napisem los. Na planszy możemy znaleźć również karty własności i kupując któryś hotel, restaurację lub dworzec y, z planszy, taką kartę bierzemy.
W grze otrzymujemy naprawdę sporo banknotów i są to banknoty o nominałach dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, dwieście, pięćset, tysiąc i pięć tysięcy dukatów. Oryginalnie banknoty były popakowane w ten sposób. W grze otrzymujemy również y, kartoniki z cyframi, którym, które możemy użyć zamiast kostki. Y, na polach kupionych przez gracza y, ustawiamy takie oto plastikowe y, domki lub hotele. Jest to dosyć fajna gra z okresu P R L-u. Y, polecam w nią zagrać. Y, I to już by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał, a na razie cześć.